Jaki silnik i jaka transmisja jest w polskich czołgach K dwa i jaka będzie w czołgach K dwa P L? Zanim odpowiem na to pytanie, po pierwsze, Koreańczycy projektując ten czołg chcieli, żeby od początku był tam silnik, transmisja ich własna. Chociaż zmienili później zdanie, stwierdzili, że może to być z zagranicy, ale później zaczęli dążyć w czasie projektowania tego czołgu do tego, żeby tam były ich własne rozwiązania. Tylko jak się okazało, nie jest to proste. Tutaj stworzenie i silnika, skrzyni biegów, transmisji, tak ogólnie na to patrząc, to jest coś bardzo, bardzo trudnego, żeby to miało odpowiednią moc, czy też w przypadku transmisji, żeby mogło przenosić odpowiednią moc, żeby miało odpowiednią trwałość, żeby miało odpowiednią wielkość, masę i żeby nie kosztowało dziesięć razy tyle, co powinno. No to, żeby jeszcze się dało to w jakiś sposób serwisować taki normalny. I Koreańczycy, żeby nie przedłużać, żeby mieć czas, żeby opracować te własne rozwiązania, żeby też oczywiście no, nie opóźniać i wprowadzenia tego czołgu do, pro, do produkcji seryjnej i tych faz projektowych, ponieważ no, projekt nie może przeciągać się z powodu braku silnika i transmisji y, przez nie wiadomo jaki czas, postanowili, że wybiorą rozwiązania te, które można powiedzieć były kiedyś wyjściowe, czyli silnik M T U i transmisja ręka. No, wszyscy o nich słyszeli, sprawdzone konstrukcje, bardzo szeroko rozpowszechnione. My też mamy z nimi doświadczenie, tutaj nie ma co nawet im zarzucać, więc wybrali coś bardzo dobrego. Tylko że cały czas trwały prace, żeby opracować i silnik, i transmisję. No jak się okazało, opracowanie silnika okazało się czymś prostszym i już od trzeciej partii produkcyjnej, czyli od kilku lat, już ich własny silnik Doosan, później Hyundai D V dwadzieścia siedem K, też tysiąc pięćset konny, został wprowadzony do służby. Tylko że nadal, jeśli chodzi o transmisję, był to ręk. Ich własna konstrukcja, ich własna transmisja została dopuszczona dopiero od czwartej partii produkcyjnej, od tej, która można powiedzieć teraz rusza. Tylko że to dopuszczenie jest warunkowe. Ona nie do końca spełniła wszystkie wymagania, tylko że firma, która ją opracowała, produkuje, zaproponowała na tyle dobre rozwiązania tej kwestii, dodatkowa gwarancja i inne rzeczy, że no jednak zaakceptowano to i rusza produkcja właśnie tej ich własnej transmisji, czołówka dwa z ich własną transmisją. No i oczywiście ona jest dopracowywana. Tylko że w przypadku Polski my nie kupujemy z tej czwartej partii, my kupiliśmy z trzeciej partii i nasze K dwa są wyposażone w południowo-koreański silnik Hyundai D V dwadzieścia siedem K i transmisję ręka.
I tak samo jest w przypadku tej drugiej umowy, na te kolejne sto osiemdziesiąt czołgów. Czyli bierzemy znowu ten sam silnik, no innej opcji nie ma, ale stawiamy nadal na transmisję ręka i jest to w moim, według mnie jest to słuszne, ponieważ tutaj mamy transmisje sprawdzone, wdrożone, szeroko przez nas znane, produkowane w Europie, z gigantycznymi możliwościami, jeśli chodzi o ich naprawy, serwis i tak dalej, i tak dalej. A to, co dopiero się wprowadza, ta ich rodzima transmisja, niech ona jeszcze się dopracuje, niech ona będzie taka jak trzeba, wtedy będzie można się nad nią zastanawiać. Więc nasze K dwa, te które już mamy, te sto osiemdziesiąt sztuk, które zostały dostarczone w ramach pierwszej umowy i te sto osiemdziesiąt kolejnych K dwa, które zostaną dostarczone w tym roku i przez kilka kolejnych lat, to są K dwa z silnikami południowo-koreańskimi z transmisją ręka. I tak, czy to dobrze, że nasze K dwa mają silniki południowo-koreańskie? Tutaj jest kilka rozbieżnych opinii na ten temat, od takich skrajnych po takie troszkę bardziej wyważone. Według niektórych to bardzo dobre wyjście, ponieważ jest możliwość, że kiedyś uzyskamy licencję, będziemy te silniki produkować u nas. Szansa niewielka, nie zerowa. Mam nadzieję, że może tak kiedyś będzie. Kolejną kwestią jest to, że M T U się bardzo źle kojarzy z państwem, które kiedyś było właścicielem tej konst-, tej firmy i gdzie nadal jest produkowany ten silnik, więc to dla niektórych już jest w ogóle coś, co oznacza, że choćby to był najlepszy silnik tego typu na świecie, to jest to no, coś, co skreśla w ogóle tą, ten silnik. Poprzez różne opinie na temat trwałości tego silnika, różne opinie na temat możliwości jego naprawy i tak dalej, i tak dalej, ale to każdy ma swoją opinię. Jeden powie tak, drugi powie tak, to wyjdzie w praniu. Moim zdaniem największą zaletą tego silnika może być to, że może będziemy kiedyś coś z nim robić, to znaczy może go będziemy produkować, chociaż tutaj te szanse są marne. Ale pamiętajmy, że kiedy kupowaliśmy czołgi K dwa, to kupowaliśmy czołgi, które zostały nam odsprzedane, to znaczy sloty, które były dla Korei Południowej, które były zamówione już z silnikami południowo-koreańskimi, z transmisjami ręka. My tutaj nie mieliśmy jakiegoś, jakiejś możliwości mm, negocjacji w tej y, sprawie. Może w drugiej części tej umowy na sto osiemdziesiąt czołgów tak, ale jeśli chodzi o te pierwsze, to tutaj wyboru nie było. No a Koreańczycy też za dużo nam tego wyboru nie dawali, ponieważ doskonale zdają sobie sprawę, że to jest coś, na czym się zarabia, kiedy się sprzedaje, kiedy się serwisuje, remontuje i sprzedaje części. Więc tu za dużo nie mogliśmy zrobić. Stąd też te silniki. Choćbyśmy chyba chcieli M T U, to raczej było to no nie do końca możliwe z powodu tego, jak szybkie te dostawy miały być. Więc z tymi silnikami jesteśmy.
Czy to oznacza, że to źle? No niekoniecznie. Miejmy nadzieję, że te pozytywne opinie o tych jednostkach są prawdziwe i że właśnie te silniki są takie, jakie chcielibyśmy, żeby były. Czyli nie tylko, że mają odpowiednią moc, odpowiednie spalanie, da się je w miarę łatwo serwisować oraz mają odpowiednią wytrzymałość, trwałość. No i bardzo fajnie by było, gdyby to była prawda, ponieważ w przeciwnym wypadku to dla nas nic wesołego. Nie ma nic gorszego niż produkt, który jest jeszcze w fazie dopracowywania. Co by się u nas niezbyt pozytywnie wyglądało, ale miejmy nadzieję, że tak nie jest. Dla naszego dobra i bezpieczeństwa i dla naszych finansów oby te silniki były tak dobre, jak niektórzy uważają. Więc tutaj trzymamy kciuki. Jeśli chodzi o transmisję, to tutaj nawet nie ma co dyskutować. Ręk to ręk, sprawdza się, działa, nie ma problemów. I tak najlepiej by było, gdyby to były rozwiązania, które w pełni serwisujemy, możemy w pełni naprawiać, możemy w pełni modernizować, tylko że no nie jest to prosta sprawa. Jeśli chodzi o serwis, jeśli chodzi o naprawy, jak najbardziej to jest potrzeba, to musimy robić. Inaczej to no jednak by nie miało sensu i ekonomicznego, i jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, o to, jaki udział tych czołgów byłby oczywiście no, w gotowości, jak one by mogły być, jaki procent z nich byłby działał. O, może tak. Więc silnik południowo-koreański, transmisja niemiecka od ręka. I to wszystko się z sobą zgrywa, tak żebyście wiedzieli, to nie jest tak, że to z sobą nie działa. To jak najbardziej będzie, no i działa już od lat. Więc tyle. Jeśli chodzi o opinię o tym silniku, tutaj poczekajmy na większą ilość informacji. Tutaj pojawiają się takie różne wieści, i pozytywne, i negatywne. Wolałbym, żeby te pozytywne się potwierdziły, te negatywne, żeby zostały niepotwierdzone. Dla naszego dobra. I tak tutaj, myśląc na przykład w przyszłości, żebyśmy opracowali jakieś cięższe konstrukcje, czy to będzie czołg przyszłości, czy to będą jakieś inne pojazdy, które ważą pięćdziesiąt, nawet ponad pięćdziesiąt ton, musimy zdawać sobie sprawę, że silnik i transmisja to są te bardzo ważne elementy, bardzo trudne do stworzenia. Więc kiedy na przykład chcemy coś wprowadzić do służby za dziesięć lat, to próbę jego opracowania z kimś, no samo, na samodzielną to raczej nie jesteśmy w stanie, trzeba rozpoczynać dzisiaj, czy też pozyskania licencji. W końcu licencja licencji nierówna. Więc to jest taka nauczka. Chcesz coś mieć za dziesięć lat, to te najtrudniejsze elementy, które będą sprawiały największe problemy, ruszaj z tym już dzisiaj, ponieważ i tak może ci zabraknąć czasu, tak jak było w przypadku czołgów K dwa. Miało być wszystko gotowe, a jak się okazało, to jeszcze potrwało, a ich transmisja jeszcze nie do końca opracowana, dopiero teraz się realizuje. No to też Dużo mówi o tym, jak to trudne coś do stworzenia. Okej, może kończmy. I tak, jeszcze raz, fajnie, gdybyśmy produkowali te silniki, transmisje, te najważniejsze elementy, jeśli chodzi o czołgi nasze, tylko szansa na to jest niewielka. Najważniejsze, żebyśmy mogli je serwisować, naprawiać i mieli odpowiednią bazę komponentów, które nam pozwolą nawet przy odcięciu dostaw, żeby te czołgi mogły u nas działać, żebyśmy nie musieli jakoś prowizorycznie rozwiązywać tego problemu, żebyśmy nie musieli się mierzyć z tym, że no, mamy czołgi, ale no niestety nie działają, albo nie możemy ich za dużo używać, ponieważ trzeba oszczędzać i transmisję, i silniki. Więc baza części, zapasowe silniki, serwis, modernizacja, no i produkcja niektórych ich elementów, tak żeby i było taniej, i żeby to wszystko utrzymać w służbie. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie, wspieracie ten kanał. Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, funkcja wspieraj. Bardzo Wam za to dziękuję i do usłyszenia. I poczekajmy z tymi opiniami o tych silnikach. Może coś wycieknie, może pojawią się jakieś dokumenty, może nie po naszej stronie, ale po koreańskiej, chociaż oni potrafią takie dokumenty też odpowiednio ukrywać, jak to naprawdę działa i czy do końca działa tak, jakbyśmy chcieli. To musi po prostu działać, żebyśmy no jednak byli bezpieczni. No i żeby to było w oczywiście odpowiednich kwotach utrzymywane w jak największej liczbie, żeby służyło. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.